Dzisiaj pokażę wam dziesięć modyfikacji mega kozackich, jakie wyszły albo zostały zaktualizowane do Farming Simulator dwa tysiące dwudziestego drugiego. Polecam. Ten Massey Ferguson jest bardzo dobrym kombajnem na takie małe gospodarstwa, jest bardzo dobrze udźwiękowiony, naprawdę ma fenomenalne dźwięki, taki właśnie szum, ta praca młocarni, to wszystko fajnie bardzo słychać. Jeżeli wejdziecie sobie do środka, to też już zobaczycie, że właśnie to wszystko też w środku fajnie wygląda, choć tu nie ma kabiny. Z zewnątrz też bardzo fenomenalnie wykończony, idealny kombajn na małe gospodarstwa. No i jakaś tam odskocznia od tej Vistuli czy Bizona. Kolejnym fajnym modem jest taki jakby zbiornik na wasz obornik. Możecie sobie go postawić oczywiście przy jakiejś oborze czy chlewni i zwróćcie uwagę, jaki on jest mały. On jest idealny, żeby właśnie wywozić sobie bardzo małe ilości gnoju, żeby po prostu z tego, yy, z tego silosu wrzucać sobie na przykład łopatą na rozrzutnik albo na przyczepę. To jest idealne naprawdę, gdy macie trzy, cztery, może maksymalnie pięć świnek albo krówek. Ostatnio została zaktualizowana fajna M T Z osiemdziesiąt dwa. Jeżeli lubicie takie właśnie style M T Z, tak, takich starszych, z dużą możliwością tuningu, no i na przykład z możliwością otwierania klapy i tak dalej, więc sporo fajnych możliwości. Dobry dźwięk całkiem, jak na M T Z-kę, polecam. Z masą możliwości tuningu, a na dodatek jeszcze z ModHuba. Idealna przewracarko-zgrabiarka gwiazdowa. Ma oczywiście siedmiogwiazdowy typ, sześciogwiazdowy typ i pięciogwiazdowy typ w tym modzie, więc możecie sobie go dostosować jak tylko chcecie. Naprawdę mega dobrze wykonana modyfikacja, bardzo idealnie działa cała jej funkcjonalność i przewracania, i zgrabiania, i ta animacja właśnie tego kurzu. Naprawdę najlepszy mod na zgrabiarko przewracarkę, jaki widziałem już naprawdę chyba od może dwóch, e, dwóch farmingów i to jeszcze dodatkowo na ModHubie bez żadnych bugów. No ale żeby mieć takie modyfikacje, no to trzeba mieć też portal Eneba, no bo tam znajdziecie właśnie te najtańsze giereczki, jak e, na przykład Farming, e, czy Euro Truck i tak dalej, czy nawet D L C do Farminga, jakiś Platinum Edition i tak dalej. W ogóle jeżeli już wam się znudził Farming, wejdźcie w kategorię symulatory, tam znajdziecie wszystko, co wam się tylko podoba, najróżniejsze gierki odskocznie, żeby sobie odpocząć od Farminga i może pograć w coś innego. Dzięki modowi z miejsca szóstego będziecie mogli na luzie przybliżać sobie, zoomować sobie przy edytorze jakby mapy idealnie, można powiedzieć, co do centymetra, aż do samej ziemi. Normalnie kiedy edytowaliście sobie teren, czy chcieliście sobie coś budować, to nie mogliście sobie tak mocno przybliżyć, a teraz będziecie mogli przybliżyć sobie na totalnego maksa. Ten Bizon Gigant będzie idealny dla was, bo jest z ModHuba, jest bezpieczny, jest bardzo dobrze wykonany z zewnątrz, jak i kombajn sam, jak i header również. Dźwięki są po prostu fenomenalne, w środku feeling jest po prostu przecudowny, tylko brać i kosić, idealne na takie średnie gospodarstwa, ale nadal w polskim stylu. Na miejscu czwartym Ursusy od Kasztana, bardzo dobrze wykonane Ursusy. Naprawdę, mamy tutaj najróżniejsze typy, i te małe Ursusy, i te duże, i z napędem cztery na dwa i z napędem cztery na cztery. Naprawdę wybór jest ogromny, możliwości konfiguracji jeszcze więcej. Jeżeli popatrzymy na to pod względem tego, jak wyglądały Ursusy wykonane w Farmingu dziewiętnastym, tutaj na pewno potężnie zmieniły się dźwięki. Moim zdaniem są o wiele lepsze. Szczegółowość wykonania modelu, modeli też jest moim zdaniem o wiele, wiele lepsza. W ogóle zabawa i feeling jazdy z ty, ty, tymi Ursusami wydaje się jakiś taki przyjemniejszy, a dodatkowo teraz na przykład możecie sobie zdjąć maskę z tego ciągnika. Naprawdę daje to ogrom, ogrom fanu. Sami zresztą zobaczcie. Mod, który może się wydawać totalnie głupi i bez sensu, ale w multiplayerze ma ogromne znaczenie, jest to krzesło. Bo teraz te krzesło możecie sobie kupić normalnie jako tam inne urządzenie, wziąć je w rękę, przestawić w inne miejsce i na nim usiąść. Wiecie, jakie to fajne może generować jakieś takie zabawy, że przychodzicie do sąsiada, gadacie, siadacie, rozmawiacie i tak dalej. Naprawdę, jeżeli gracie na multiplayerze, mega wam polecam tą modyfikację. Kolejna wersja, kolejna aktualizacja tych Ursusów C trzysta pięćdziesiąt pięć, trzy P, trzysta sześćdziesiąt i tak dalej. Dużo nowych możliwości tuningu doszło do tych e, ciągników, co działa na pewno na ich plus. E, bardzo fajnie teraz one też działają, e, lepiej niż poprzednio na pewno. Ja jestem bardzo zachwycony, tylko moim zdaniem te Ursusy troszeczkę odbiegają jakością dźwięku, szczególnie te trzy P. Jakoś mi ten dźwięk tak do końca nie siada. Wy napiszcie w komentarzu, co o nich sądzicie. Moim zdaniem spoko, ale tutaj dźwięk do poprawy. I na miejscu pierwszym New Holland T osiem I C S, naprawdę to jest bydle trzysta pięćdziesiąt albo czterysta konne nawet. Naprawdę potężna, potężna machina. Ma możliwość otwierania maski, drzwi, yy, regulacji sobie lusterek i tak dalej. W środku tak dobrze wykonanej modyfikacji dawno nie widziałem. Na zewnątrz też po prostu yy, jakość tekstur tego wszystkiego, jestem pod wrażeniem. Idealnie tu wręcz działa cała jakby fizyka tego, zobaczcie, pojazdu, tego traktora. Popatrzcie, jak tu wszystko się rusza na nierównościach podczas prac polowych i tak dalej. Naprawdę jeżdżąc takim ciągnikiem, pracując nim, poczujecie taki po prostu idealny feeling yy, jazdy taką dużą maszyną, dobrze bardzo wykonaną. Ja jestem pod największym wrażeniem tego ciągnika. Jeżeli ktoś lubi duże ciągniki, ma duże gospodarstwo, to tego New Hollanda musi koniecznie, koniecznie u siebie posiadać. On dodatkowo jeszcze posiada masę, wiele, wiele funkcji. Jeżeli miałbym to wam wszystko przeczytać, to by nie starczyło pewnie tego odcinka. Koniecznie sobie go przetestujcie. Tylko uważam, że ma jeden minus, że na słabsze komputery może trochę przylagować.